Siemano, witam Was na kanale Pomorscy Kibice. Standardowo lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Oczywiście odwiedźcie nasz profil na Facebooku Pomorscy Kibice, również go lajkujcie, komentujcie posty, wysyłajcie nam zdjęcia, jeśli jesteście gdzieś na meczu swojej drużyny oraz różne inne rzeczy. A przechodzimy w tym czasie do zapowiedzi tego weekendu. 5-6 kwietnia. Będzie bardzo dużo ciekawych meczy, gdzie spodziewamy się przede wszystkim kibiców gospodarzy, którzy będą dopingować. Ale zaczynamy od trzeciej ligi, a tam Flota Świnoujście podejmie słupskiego Gryfa. Gryf udaje się na to spotkanie autokarami. Ten mecz będzie o godzinie 16. Z kolei w czwartej lidze KP Starogard Gdański podejmie Stolem Gniewino. Ten mecz o godzinie 11. Tutaj spodziewamy się oczywiście młyna po stronie KP Starogard. Co do gości, wiemy, że na Stolemie Gniewino kiedyś było życie kibicowskie. Obecnie nic się tam ciekawego już nie dzieje, ale być może nam zrobią niespodziankę i przyjadą na ciekawy teren. Z racji tego, że Gniewino to fanklub Arki, a Starogard to jest teren Lechii. O godzinie 12 Czarni Pruszcz Gdański podejmą Anioły Garcegorze. No i tutaj możemy tylko wspomnieć tyle, że po prostu Czarni Pruszcz Gdański wystawią młyn. Kibiców gości się nie spodziewamy. O godzinie 16 dojdzie do derbów pomiędzy Pomezanią Malbork a Gromem Nowy Staw. I to jest jeden z najciekawszych meczów w czwartej lidze, ponieważ zarówno Pomezania, jak i Grom posiadają swoje grupy kibicowskie i na pewno będą obecni na tym meczu. A to spotkanie o godzinie 16 w Malborku. O godzinie 17 Bytovia Bytów podejmie Gryfa Wejherowo. I jeżeli chodzi o gospodarzy, to wiemy, że na Bytowi już nie ma od dawien dawna grupy kibicowskiej. Z kolei Gryf Wejherowo to oni podróżują na wybrane mecze, na wybrane tereny, ale z racji tego, że Bytów to jest teren Lechii, możemy się spodziewać, że fani Gryfa jednak przyjadą i być może ze wsparciem Kaszubii Kościerzyna. Z kolei o godzinie 19 w Gdyni miejscowy Bałtyk podejmie Suprę Kwidzyń. No i tutaj chcielibyśmy zobaczyć kibiców gospodarzy w akcji.
W piątej lidze o godzinie 11 Orzeł Trąbki Wielkie Stoczniowiec Gdańsk. Tutaj co do gospodarzy nie mamy żadnych informacji. Jeżeli chodzi o gości, wiemy, że na Stoczniowcu jest mała grupa kibicowska. Być może się pojawią. O tej samej godzinie MKS Władysławowo zagra z KS Chwaszczyno. I być może tutaj zobaczymy grupę Ultras Chwaszczyno na wyjeździe. Z kolei o godzinie 11 Sporting Leźno zagra z Arką 2 Gdynia. I tutaj byśmy się spodziewali kibiców gospodarzy, być może z jakąś ciekawą oprawą, jak to często bywało w ich stylu. Również o godzinie 14 Osiczanka Osice zagra z Akademią Sportu Kolbudy. Tutaj liczymy na pojawienie się fanów gości. Z kolei o godzinie 11 w grupie drugiej klasy okręgowej Gwiazda Karsin podejmie Wietcice z Karszewy. Spodziewamy się, że fani Wietcicy udadzą się na wyjazd do Karsin. A o godzinie 15 Błękitni Stare Pole podejmą Kaszubię Kościerzyna. I to, co nas najbardziej interesuje, to oczywiście w jakiej liczbie pojawi się Kaszubia na wyjeździe, z racji tego, że ostatnio fanatyzm w Kościerzynie odżył. Fani Kaszubii pojawiają się na meczach domowych, jak i pojawili się nawet ostatnio na meczu wyjazdowym w Godziszewie, także liczymy na powtórkę w Starym Polu. Jeżeli chodzi o mecze w Serie A, to o godzinie 11 Orzeł Straszyn zagra z Akademią Piłkarską Przywidz. Tutaj spodziewamy się kibiców z Przywidza z ich słynną flagą Ultras Przywidz. Co do fanów Orła niestety nie mamy żadnej informacji. O godzinie 17 Orlik Przodkowo GKS Żukowo i tutaj spodziewamy się małej grupy fanów z Żukowa na tym meczu wyjazdowym. A o godzinie 17 również Lipniczanka Lipnica podejmie Czarnych Czarne. I tutaj spodziewamy się kibiców gości, którzy są, jak wiemy, fanklubem warszawskiej Legii. Współpracują z fanami ze Szczecinka, także być może dostaną wsparcie od swoich przyjaciół. W niedzielę czwarta liga, Jaguar Gdańsk, Pogoń Lębork. Ten mecz o godzinie 11 w Gdańsku. Już wiemy, że kibice Pogoni Lębork wybierają się na to spotkanie. Kibice Jaguara również się mobilizują w swoich szeregach na to spotkanie, także zapowiada się ciekawy mecz. W klasie okręgowej Start Miastko podejmie Jantar Ustka, ten mecz o godzinie 12 w niedzielę. Tutaj spodziewamy się kibiców gospodarzy z młynem. Co do gości wiemy, że Jantar już dawno, dawno temu niestety zakończył swoją karierę kibicowską, ale miejmy nadzieję, że jeszcze kiedyś wrócą na szlak kibicowski. A jeżeli chodzi o Serię A, to tutaj o godzinie 15 Stolem 2 Gniewino podejmie Sztorm Kosakowo.
I bardzo byśmy się ucieszyli, gdybyśmy zobaczyli fanatyków gości, fanatyków Sztormu, gdyż jest to mała grupa, która działa, ale być może uda się na wyjazd do Gniewina. Także podsyłajcie nam zdjęcia z meczów, jeżeli jesteście. Będziemy starać się dla Was na bieżąco wyszukiwać informacji o danych spotkaniach, wrzucać zdjęcia, jak tylko gdzieś znajdziemy z różnych meczów. Lajkujcie, subskrybujcie i do usłyszenia w podsumowaniu tej kolejki. Siemano.